A również w samorządzie miejskim, przewodniczący zarządu osiedla Kościuszki. Chciałbym tutaj od pana komendanta usłyszeć taką informację, bo mamy dość dużo tych przestępstw związanych z narkomanią. Często w mediach pokazuje się te przestępstwa jako coś niegroźnego, że to dotyczy tylko złapania za, tak, za posiadanie małej ilości narkotyków. Jakiego rodzaju właśnie to są przestępstwa, bo jest ich dość dużo? Czy rzeczywiście tak zwane te małe przestępstwa, czy poważne? I kolejne, jeszcze jedno pytanie, może bardziej już w stronę też władz samorządowych. Jeśli bym ocenił działalność policji z mojej jakiejś tam perspektywy, z mojego osiedla, gdzie mieszkam, akurat i widzę i patrole dość często, widzę akurat aktywność tutaj policjanta dzielnicowego. Natomiast też słyszę relacje, że na przykład policja ma rzeczywiście dość dużo takiej energii na zajmowanie się nawet, no, jak najbardziej też przestępstwami, ale drobnymi. Gdzie, gdzieś w relacjach, że o godzinie siódmej policjanci potrafią dać, wręczyć mandaty za przejście przez, nie, nieprawidłowo przez pasy i to w takich godzinach, no, gdzie tego ruchu nie ma. Dla mnie jest to jakiś taki wskaźnik, no, że policja na tle mojej pamięci z początku lat dziewięćdziesiątych dość dobrze radzi sobie nawet z takimi drobnymi przestępstwami, jest w stanie interweniować. Natomiast no, ostatnio słyszeliśmy, że policja zrezygnowała, czy może raczej miasto, ale w każdym razie policja stwarzała takie niedogodne warunki dla funkcjonowania monitoringu, dla obsługi monitoringu na komendzie powiatowej policji, że tutaj i stąd moje takie pytanie, czy policji może nie bardziej nieraz potrzeba jakiegoś wsparcia ze strony gmin, w tym miasta Mławy, a znowu z takich moich obserwacji nie wiem, na ile to pomoc, tako realne bezpieczeństwo zapewnia skala rozbudowy Straży Miejskiej na naszym terenie, że jeszcze kiedyś było mało strażników i oni jakoś nam wystarczali. Przybyło tych strażników, pogorszyły się warunki finansowe samorządu terytorialnego, miasto Mława ma coraz mniej pieniędzy, a dużo pieniędzy dajemy na utrzymanie tej instytucji, gdzie realne bezpieczeństwo to ja, ja dzwonię nie na straż miejską, jednak jeśli potrzebuję jakiejś pomocy, tylko na policję, bo ona realnie jest w stanie o każdej godzinie się zjawić. Czy nie bardziej by policji pomagało jak najwięcej właśnie jeszcze wsparcia ze strony samorządu pod względem sprzętu, niż to, że samorząd wydaje pieniądze na przykład na e, rozbudowuje tę instytucję Straży Miejskiej, rozbudowało dość mocno, a brakuje, tak jak w mieście w Mławie teraz, na oświetlenie ulic. O, to też jest taki bardzo poważny problem. Dziękuję.